Element wygłuszenia drzwi e, pokażemy Wam według naszego konfiguratora. E, zaznaczam, że my dobraliśmy po prostu, mm, tak jak mamy na naszym konfiguratorze, mamy, e, mamy sedany, suwy, mamy kombi, mamy busy i tak dalej, więc po prostu tutaj macie akurat e, auto kombi, więc sedan, kombi, e, jakiś tam kompakt będą miała podobne drzwi. Wytłumienie drzwi. Przede wszystkim, jeśli nie macie gdzieś tam wiedzy, a chcielibyście sami to wykonać sobie usługę, kupując u nas maty na konfiguratorze, ale sami wykonać, sięgnijcie troszeczkę informacji do, do YouTube'a. Bardzo często my też, jako mimo to, że doświadczona firma, nie każde auto po prostu się pamięta, jak się rozbiera, jakie elementy trzeba wytrzasnąć, tak po prostu, żeby, tak jak mamy tu już wytrzaśnięte z zatrzasków element szyb, tak, to jest panel od szyb. Tak samo tutaj <laughs> my tę klapkę już żeśmy, bo mamy na, na naszym konfiguratorze, również na naszym sklepie mamy takie em, akcesoria do wy, wydłubywania takich plastików. Są to, my to nazywamy kujkuje, jest, to są takie narzędzia, Marcin, nie mamy tego kujkuja przy sobie. E, ten. Są takie narzędzia, które po prostu ładnie nam gdzieś tam tutaj zajdą za, za, za plastik, będziemy mogli go po prostu wyprztyknąć. Pierwszym elementem, jeśli chodzi o, podchodzimy już do tematu drzwi, jest pozbycie się tych wszystkich po prostu zaślepek. E, tu jest zaślepka na, na śrubę. Jeśli sięgniecie do YouTube'a, na pewno będziecie wiedzieli, że po prostu, że to trzeba wyprztyknąć, za to jest śruba, tak? Tak samo i ten panel, który po prostu e, mamy już, tu mamy jedną zaślepkę, tak? Odkładamy sobie, żeby nam nie zginęła. E, kolejnym elementem są e, takie właśnie panele od szyb. To praktycznie w każdym samochodzie to występuje, więc po prostu czasami są auta, które trzeba to wyprztyknąć, bo są śruby pod tą, czasami nie. Więc po prostu to jest, e, dlatego mówię, sięgnąć bardzo często my sięgamy na przykład do właśnie do YouTube'a. E, mało która firma udostępnia z marek takich właśnie jak Toyota na przykład, czy jakieś tam są, wiem, że Volkswagen Etka jest, tak, gdzie po prostu, gdzie są śruby, na przykład są salony, które po prostu no, nie udostępniają po prostu, więc to jest ich dane, które oni mają tylko wyłącznie jako serwisy, mają dostęp, więc myślę, że możecie się wspomóc internetem, forami, YouTube'em, a, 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 a jakby nie licząc bardzo na, na jakiś tam pomoc salonu, serwisu. Kolejnym elementem, jak tu wykręcimy już tam sobie tą śrubę, mamy kolejne śruby. Więc my wykręcając kolejne elementy, kolejne mocowania śruby, to po prostu możemy sobie uwolnić mocowania takie stałe, tak? Czyli mówimy właśnie o tych śrubach, a przejść później do elementów takich tych właśnie zatrzasków, tak? Więc ja tutaj od razu Wam jakby pokażę, że tu rozkręcimy to.
My mamy również akcesoria na, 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 w naszym sklepie, mamy akcesoria, mamy, mamy łopatki, mamy kujkuje tak zwane, więc e, e, wszystkie te łopatki, które e, używamy do e, uwolnienia tapicerki, e, na przykład to jest taki element, mamy jeszcze to taką szeroką łopatkę, ale e, wpinamy, e, wpinamy, mm, staramy się po prostu użyć łopatki tak, żeby ona po prostu weszła nam między plastik a, a, a ten. I tu mamy, o, zobaczcie, Toyota ma naprawdę fajnie zrobione, bo nie, wszystkie te elementy są, ładnie się nam wyczaskują. I tutaj jeszcze nam jeden zaczask trzyma. Ten plastikowy, Daniel, chyba miałeś tutaj też taki w tamtym boczku. Jest. Zobaczcie. I mamy już w tej chwili uwolniony boczek. Oczywiście musimy bardzo ostrożnie, tak? Z tego względu dlaczego? Dlatego, że mamy linki, e, które musimy wyprztyknąć po prostu z mocowań. To są linki od szyb, od klamki i od rygla, od drzwi. Tu kostki od szyby żeśmy już uwolnili, ale mamy jeszcze od głośnika. Tak, nie e, od głośnika, bo od ambiente. Tu jest jeszcze jedna kostka, którą też uwolnimy. I też możemy się posłużyć kujkujem albo, albo e, plastikową łopatką. I zobaczcie, macie już boczek uwolniony. I e, kolejnym etapem będzie, wiadomo, tutaj e, doprowadzenie, wyczyszczenie, odtłuszczenie mm, benzyną ekstrakcyjną tych drzwi. Czyli uwalniamy sobie delikatnie te wszystkie folie z tym takim e, butylem, jakby, nie wiem, tym takim uszczelnieniem. Chodzi o to, żeby wilgoć nie, nie wiem, zaciekała gdzieś tam do środka, jeśli chodzi gdzieś tam e, od środka do, do zewnątrz na boczek, tak? Więc to chroni nam folię od tamtej strony, tak? Żeby z tamtej strony nam ta wilgoć nie zaciekała gdzieś do środka, więc jest to ładnie wszystko uszczelnione. Więc ten element po prostu, jeśli nie będziecie tej zewnętrznej warstwy wytłumiać, ten element musi wrócić, tak? Ta folia. Ale jeśli będziecie wytłumiać tą stronę całą szczelnie, my tak robimy butylem, to po prostu ładnie wszystko wałkujemy, więc po prostu to wszystko będzie uszczelnione. I pokażemy w kolejnych etapach, pokażemy boczek, e, otłuszczenie drzwi, e, więc może będzie to zbyt długi może ten materiał, ale przynajmniej będziecie mieli troszeczkę więcej wiedzy. Żebyście się dostali tam do wewnętrznego poszycia, musicie zdemontować całą tą folię. E, musicie zdemontować tą folię. My później tą matą zaklejamy. E, jeśli są plastikowe, e, plastikowe takie zaślepki, zaraz Wam pokażę w przednich drzwiach, e, te z-, przednie zaślepki e, plastikowe wkręcamy na zatrzaskach, ale zobaczcie, że z tyłu macie folię. Ta folia zapobiega przenikaniu wilgoci jakby do freczk, do wnętrza, do wnętrza e, naszego boczka jakby, czyli izoluje nam tę część tą jakby zewnętrzną. Zobaczcie, jaki to rezonans jest, tak? O. To się wszystko zrywa.
Niektóre e, folie są na takiej e, bardzo e, marzącej, e, takim kleju, butylu. To jest akurat nie marzące, więc to ładnie schodzi. Zobaczcie, i mamy to oderwane. Co nam się tu pokazało? Takie surowe poszycie. Te surowe poszycie, mamy benzynę ekstrakcyjną. My to wszystko spryskujemy sobie i bierzemy jakieś czyściwo z jakiegoś, to są zwykłe, normalne szmaty, ale po prostu trzeba je nimi po prostu wszystko wytrzeć, odtłuścić. Dlaczego? Dlatego, że bez odtłuszczenia, oczywiście zegarek sobie zdejmujemy, bo porysujemy sobie szkiełko. E, głęboko całe poszycie trzeba po prostu odtłuścić, wytrzeć, dlatego że cała ta powierzchnia może być pokryta kurzem, może być woskami, może być e, elementami i jeśli po prostu nie odtłuścicie tego dobrze, nie dobrze tego nie wymyjecie, ta mata wam odpadnie. Ona musi przylegać do powierzchni odtłuszczonej. To jest bardzo ważne, jak nie najważniejsze, przy całym zabiegu wytłumiania. Każdy element, jak będziemy pokazywać w instruktażu, każdy element, jeśli chodzi o wytłumienie, każdy element nadwozia po prostu trzeba odtłuścić, tak? Oczywiście tu głośnik odkręcimy, więc po prostu będziemy mogli wytłumić, wy, wy, wyczyścić wszystko to, odtłuścić za głośnikiem. I tu macie po rozebraniu boczka kolejny element, etap naszego wytłumienia. I tutaj mamy przód już zrobiony, jest za jednym ciorkiem, za jednym ciągiem. Zobaczcie, tu jest odtłuszczone i e, na to idzie mata butylowa. I my mamy również dostępne na naszym sklepie są wałki. Są takie krótkie i są takie długie. Tym długim wałkiem możecie dostać się do elementów, które są, patrzcie, można się dostać, o, czyli tu wszystko wałkujemy. I po kolei wszystkie elementy tej maty butylowej mają takie kwadraty, takie prostokąty. I je trzeba po prostu rozwałkować. Zobaczcie, ten wałek zostawia taki fajny wzór. Ale dlaczego to robimy? Dlatego, żeby po prostu ta mata przylegała do całej tej powierzchni, tak? E, wypychamy wszelkie pęcherzyki powietrza. Jeśli mata nam nie przylega, ona nie działa. Po prostu jeśli ona nie przylega, ona nie działa. Więc po prostu tak naprawdę to jest kolejny etap całego wytłumienia drzwi, który jest bardzo, bardzo ważny. Żeby po prostu żebyśmy wyrolowali cały element. Oczywiście tych wzmocnień bocznych nie, nie trzeba, tak? Nie, nie musicie tego robić. My raz go oklejamy, raz, że dla estetyki, dwa, że po prostu może tam przy zamykaniu drzwi nie powstaną jakieś takie rezonanse od tych elementów, które mogą, to wiadomo, jest sztywne, bo to jest wzmocnienie boczne, ale, ale czasami mogą być nie takie luźniejsze, powiedzmy, ale jak damy na to matę, po prostu nie będzie. Także kolejnym etapem macie wyrolowanie, położenie na odtłuszczoną powierzchnię i robimy całą powierzchnię Bardzo ważna uwaga, zostawiamy jakieś dwa centymetry od dołu niedoklejonego materiału. Dlaczego? Dlatego, że mamy, tu mamy w drzwiach, mamy odpływy. Tu są odpływy, które po prostu jeśli nam woda tu od zewnątrz zacieka przez uszczelkę, ona spływa sobie normalnie po tych matach i po prostu ona na dole drzwi, ona po prostu nam odpływa. Więc po prostu tych odpływów nie możemy pozatykać, absolutnie. Że po prostu możemy wszystko ładnie tutaj powierzchnię te wszystkie wykleić, tak? Ale po prostu odpływów, czyli te, te dwa, trzy centymetry od samego dołu, jakby ranta drzwi, e, zostawiamy niedoklejone, żeby po prostu nie przypadkowo nie pozatykać wszystkich tych odpływów. To jest bardzo ważne. Kolejnym elementem, jeśli chodzi o te poszycie zewnętrzne, jest mata membranowa i tym przejdziemy do prawych drzwi, gdzie mamy już membranę położoną. To zrobimy lekką pauzę. Kolejny element, kolejną warstwą, tak? Tu trzeba nazwać, że to jest kolejna warstwa, czyli pierwsza warstwa jest warstwa butylowa, jak pokazałem Wam na tamtych drzwiach. Kolejną warstwą jest mata membranowa. Dlaczego mata membranowa? Dlatego, że jest to antywibracyjny materiał, czyli mata butylowa jest materiałem antywibracyjnym, tak? On wyłapie nam w pewnym momencie jakieś tam szumy, jakoś ten, jakieś te częstotliwości ze względu na swoją tam gęstość i budowę, ale spójrzcie, po prostu to jest cienka mata butylowa z grubym aluminium i to ma zadanie jakby spoić całą nam powierzchnię zewnętrznego elementu drzwi, tak? Czyli zewnętrznego poszycia, tak? Drugim elementem jest właśnie mata membranowa, to jest silikonowa, tak nasz Silton. To jest mata silikonowa, która po prostu jest odporna na wodę, na wszelką wilgoć, więc po prostu kładziemy ją często, nie każda mata membranowa jest odporna, ale ta szczególnie z tego względu, że ona jest matą silikonową, tak? Nie wsiąka wody i, e, i ta membrana również nie wsiąka wody, ona po niej spływa woda jak, jak po kaczce. E, Zachowuje się naprawdę ta membrana bardzo, bardzo e, fajnie izoluje po prostu nam wilgoć. Ale druga warstwa jest warstwą odszumiającą, tak? Czyli butyl jest to warstwa, e, warstwa jakby antywibracyjna, a to jest odszumiająca. E, każdy z tych elementów, każda z tych mat ma współczynnik jakby izolacyjności, więc ten ma akurat trzydzieści dwa decybele, jeśli dobrze pamiętam. I po prostu składają się z różnych warstw, z różnych warstw. Jeśli tych warstw będzie więcej, one będą miały wyższy współczynnik tłumienia i to po prostu ten szum dobiegający z zewnątrz drzwi od tego poszycia całego zewnętrznego po prostu przebija nam się przez różne gęstości tych warstw. To powoduje nam, że po prostu ta mata jest bardziej skuteczna i ma współczynnik izolacyjności akustycznej ma po prostu dużo wyższy. To jest po prostu mata odszumiająca, czyli to nam tak naprawdę to jest element, który wyłapie nam te szumy z zewnątrz. I to idzie jako druga warstwa. Kolejną warstwą Co robimy z tym poszyciem wewnętrznym, tak? E, bardzo często robimy całość. Bardzo często robimy całość. E, w tym momencie po prostu można też, nie jest to błędem, zaznaczam, nie jest to błędem, robienie po prostu paskami. Dlaczego? Dlatego, że e, jak widzieliście na początku, ten kwadracik, który tu został akurat, e, ten kwadracik, po prostu jest to element, który po prostu jest elementem jakby antywibracyjnym na całym poszyciu. My daliśmy całe duże poszycie, na całe poszycie daliśmy maty wibracyjne. Tu jak damy o takie paski na przykład, jeśli my przyjmiemy, że na przykład idzie nam cztery maty na przednie drzwi, cztery maty, czyli na tamte poszycie zewnętrzne pójdzie nam półtorej maty, na drugą stronę nam półtorej maty, zostaje nam jedna cała mata. I tą jedną całą matę możemy spożytkować po prostu na elementy tutaj poszycia wewnętrznego, tak? Czyli mamy te elementy, gdzie po prostu, o, ta jest blacha wokół głośnika, można wykleić, można zrobić go całego, tak? Czyli po prostu musicie sobie dokupić tych mat troszeczkę więcej, bo na poszycie tutaj wewnętrzne jeszcze trzeba będzie drugie tyle co tam, czyli nie będzie cztery, a sześć mat. E, ale po prostu nasz konfigurator e, e, jest tak zrobiony, że po prostu żebyście też nie, nie pakowali bardzo dużo tego materiału, bo po prostu, bo jeśli chodzi o same wytłumienie drzwi, spokojnie wystarczy półtorej maty na tamto poszycie, jedna mata e, e, ta izolacyjna, e, odszumiająca, tak, czyli silikon nasz, e, membranowy materiał i paskami dajemy matę tutaj na, na ten. I oczywiście tutaj w tym samochodzie mamy taki plastikowy element, którego też e, jesteśmy, okleimy, okleimy po prostu matą. Dlaczego? Dlatego, że po prostu on nabrał troszeczkę takiego, takiej plastyczności. Również jak damy po prostu tutaj te maty, jakby ten, ta część będzie bardziej taka spójna, powiedzmy, jeśli chodzi o część wewnętrzną, tak? Część wewnętrzną. Następnym etapem już idziemy do boczka, bo ten element, jeśli chodzi o poszycie zewnętrzne drzwi, e, zewnętrzne, wewnętrzne, e, po prostu tak e, jak zrobicie, naprawdę będzie petarda. Tak, tak będzie petarda. E, idziemy teraz do boczka. Kolejnym elementem wygłuszenia naszych drzwi e, będzie wytłumienie tapicerek. E, dlaczego to robimy? Dlatego, że tapicerki są bardzo ważne. Są przede wszystkim bardzo rezonujące. Wytłumienie tych tapicerek drzwiowych, e, tu akurat jest mega plastikowe, tak? To, to jest Toyota, trzeba nazwać to po imieniu. E, więc one zazwyczaj są w stryskarki, po prostu bardzo są lekkie e, i, i, i bardzo plastikowe takie. Na tyle, że po prostu one właśnie rezonują nam. Bardzo często od głośników. Jeśli wymieniacie głośniki, no to bardzo często jest tak, że po prostu głośnik mocniej nam gra i po prostu powoduje nam te rezonanse. To nam przeszkadza w muzyce.
Eee, dlaczego to robimy? Dlatego, żeby dociążyć ten plastik i tutaj jak pokazaliśmy elementy już jakiegoś tam butylu. Ale od czego zaczynamy, jeśli chodzi o tapicerkę? Pokazywałem Wam, jak zdejmujemy. Przede wszystkim zwracamy uwagę na nie, żeby nie pozaklejać takich otworów technologicznych, które służą nam do skręcenia tego boczka. Czyli po prostu tu mamy, jak z tej strony pokażemy, że tu jest element, dwie śruby na przykład idą, tu jest jedna, tu jest druga, tu jest trzecia, tak? Na to musimy bardzo zwrócić uwagę, żeby wytłumiając taki boczek nie zakleić tych elementów, tak? Więc staramy się robić wszystkie te powierzchnie, tak jak tutaj już pokazamy, pokażemy, że to jest każda tam z tych powierzchni jest po prostu, e, nie trzeba tu to do centymetra wyklejać, po prostu chodzi o to, żeby ten boczek zginął, w nim rezonans, tak? I tu mamy akurat tylne drzwi, więc mamy dwa otwory technologiczne do skręcenia, a tu jest trzeci przy klamce, tak? Reszta to są zatrzaski, które też jakby nie ingerujemy w nie, one zostają, więc wszystkie zatrzaski zostają. Oczywiście zwracamy uwagę na podpięcie wszystkich kostek, zwłaszcza jak będziemy kłaść już po prostu piankę, więc wtedy zwracamy uwagę na takie elementy wystające. Wtedy już jak będziemy kłaść piankę, po prostu nagramy, że po prostu tu nacinamy, żeby po prostu ta pianka nam tutaj dolegała ładnie. I od czego zaczynamy? Od odtłuszczenia, czyli po prostu e, spryskujemy sobie lub po prostu jak nie mamy spryskiwacza, to można sobie po, szmatką po prostu wszystko odtłuścić, ale mamy benzynę ekstrakcyjną i tą benzynę ekstrakcyjną sobie po prostu wszystko tutaj odtłuszczamy, tak? Czyli już pokazuję, jak e, przecieramy i każdy element. Dlaczego? Dlatego, że po prostu po odtłuszczeniu ta mata będzie nam fajnie się kleiła, będzie trzymała się na, na, na długo. Nasze maty mają bardzo dobry klej. I co jeszcze na wcześniejszych materiałach nie zaznaczyłem, nie wymagają nagrzewania. Absolutnie żadnych, nawet jak będzie zima e, i będą zmrożone, te materiały są materiały klasy premium. One nie wymagają nagrzewania, więc one się świetnie kleją. Ten, tu mamy boczek już o tak o, odtłuszczony, a tu już jak widzicie po prostu jest e, tylna część drzwi, e, tylny boczek po prostu jest zrobiony już e, matami. Kolejnym elementem po prostu pokażę Wam, jak robimy je piankami, żebyście mieli już jakby pogląd na całość. Końcowym etapem wytłumienia naszych drzwi, jak pokazywałem, na boczek idą butyle, a na butyl idzie zawsze pianka. Pianka jest elementem odszumiającym również. Zazwyczaj pianki są jakby w trzech elementach, w trzech grubościach. To jest trzy, to jest pięć, dziesięć i piętnaście milimetrów. To jest akurat piątka. <clears throat> Z tego względu, że daliśmy też membranę, więc jakby tutaj piątka jest jak najbardziej wystarczająca.
Kroimy to, pianki są w arkuszach siedemdziesiąt pięć na sto, tniemy je nożyczkami, wycinamy je nożyczkami i docinamy sobie po prostu tak o elementy jak tutaj. Nie kładziemy na całość. Dlaczego? Dlatego, że te pianki mają bardzo dobry klej i chcę wam, wam zapokazać kawałek, mamy tutaj odpadu. Tu jest ta folia już, od, ta została ta folia, tą folię zdzieramy. A to jest już pianka, która po prostu została już zdjęta ta folia. Zobaczcie, co się dzieje, jak tylko i wyłącznie nam się podwinie kawałek folii i później chcemy to zerwać. I bardzo często jest tak, że nam się powinie, o zobaczcie, odwija nam się już, już bez, bez kleju. O, patrzcie. I jak na większy kawałek nam się gdzieś tutaj gdzieś podwinie, zawinie, po prostu stracimy po prostu już przyczepność tej pianki, więc klej jest bardzo mocny, bardzo się mocno klei tutaj o, na, na ten i po prostu jak nam się gdzieś, e, dlaczego to tłumaczę? Dlatego, że po prostu jakby ktoś kładł cały płat i odwijał spod spodu po prostu tą folię, to mu się gdzieś zahaczy, klej do kleju jak dostanie i ta pianka po prostu już będzie już zniszczona. A arkusz siedemdziesiąt pięć na sto wystarczy Wam na jeden komplet boczków, tak? Czyli na przód. Czyli jeden arkusz na dwa. Czyli dzielimy sobie nożyczkami, przecinamy sobie ten arkusz cały, żeby było pięćdziesiąt na siedemdziesiąt pięć i wtedy po prostu cały ten jeden, jedna połówka wystarczy nam. Także jedna mata, <clears throat> jedna mata, taka ta pianka, czy to będzie dziesiątka, piątka, czy będzie piętnastka, wystarczy nam jeden boczek. I w tym momencie w taki boczek po prostu tak wyklejony butylem, e, pianką, zobaczcie, tu po prostu jest już, nie ma, e, nie ma tych rezonansów, gumy, e, nie ma tych rezonansów, po prostu wszystko jest tutaj już takie spójne i można to zakładać, tak, wiadomo. Pominięte mamy elementy, gdzie po prostu mocujące, czyli technologiczne otwory, zatrzaski, linki, kostka do wpięcia, podświetlenie ambiente, prawdopodobnie to jest na klamki, więc na wszystko zwracamy uwagę. Jak będą jakieś pytania, wiadomo, zapraszamy do nas, do, do naszego kontaktu na naszej stronie cicheauto kropka p l. Zapraszamy jeszcze raz, powtórzę, zapraszamy na nasz konfigurator. Każdy, każdy samochód możecie sobie skonfigurować, ile elementów, jakie maty konkretnie. Mamy wszystko zaproponowane dla Was, wybierając sobie konkretny model nadwozia, czy to będzie sedan, hatchback, czy to będzie van, i dobierzecie sobie elementy do wygłuszenia. Także tutaj konfigurator poprowadzi Was przez cały etap projektu. Jakby jeśli będziecie chcieli sami, zapraszamy po prostu po materiały. A jeśli będziecie chcieli skorzystać z usługi wytłumienia, zapraszamy do nas do Car Hi-Fi lub też do naszych partnerów w całej Polsce. Z racji, że dopiero startujemy, to <clears throat> tych partnerów mamy kilku, ale staramy się po prostu mieć już, będziemy mieli po prostu partnerów w całej Polsce, więc jeśli ktoś jest z innego krańca Polski niż, niż Lubelszczyzna, Będziemy mogli Wam po prostu też pomóc, że u nas będą materiały, nasze materiały, ale po prostu wytłumienie zrobicie sobie w, u naszego partnera w danym krańcu Polski, tak, z jakiego będziecie tam dzwonić, nie? E, także zapraszamy na ciche auto kropka p l.